Witam was bardzo serdecznie, jak widzieliście dzisiaj odpakowujemy nowe biurko gamingowe od Huzaro i generalnie odpakowujemy na tym filmie i generalnie możesz wystawić ocenkę produktu na Google od Huzaro, link w opisie. Przed przystąpieniem do odpakowywania zostaw łapeczkę w górę, możesz kliknąć też taki czerwony przycisk subskrybuj. Także lecimy do odpakowywania. To co, lecimy z odpakowaniem. Jakie to wielkie! Jak to lata fajnie! Pa! Przygotowuję się do skoku. I Kamil Stoch poleciał telemarkiem. Na początku zacznijmy od małych rzeczy. Tu tak, uchwyciki. Mamy tutaj takie podstawki, cyk. Cyk to chyba będzie na picie, a tutaj chyba napady na jakieś płyty. Dobra, zaraz zobaczymy, to odłożymy na bok. Co my tu mamy? Wszystkie śrubeczki, wszystkie narzędzia oraz jakieś wloty pewnie na kable. Kurde, to jest ciężkie, serio. Może... O kurna. Dobra, to chyba są nóżki. Z nóżki możemy sobie odstawić tutaj. Jedną i drugą nóżkę. Cyk. Najważniejsze w sumie instrukcja obsługi. <laughs> Więc lecimy. Najlepiej to posegregować, czyli kontynuując, mamy jeszcze takie dwie czerwone części. Odłożymy je tu. Oczywiście postaram się wam wszystko pokazać tutaj na filmie, ale niestety no kadr jest taki, że nie wystarczy nam miejsca na te biurko, ale postaram się wam to fajnie jakoś Pokazać. Mamy następne dwie czarne części. Odłożymy je też na boczek. Wszystko oczywiście jest pokryte takim, nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że będzie widać, takim karbonem. Dobra, mamy taką deseczkę. Damy ją też na boczek. Mamy trzy takie perynyciki. Dwie takie duże części, więc je też możemy gdzieś tutaj walnąć. Jeszcze jedną taką czerwoną część. Następny styropian, następny i karton. Dobra, i co? I następny styropian, słuchajcie. I główna część naszego biureczka, czyli blat. This is fucking blat. O kurde! Cyka blat! Cyka blat! Wyczyścić go trzeba. Dobra, czysty. Odłóżmy go na bok. Za chwilę go będzie widać. Dobra, pierwsze co mamy złożyć to jest tak. Jezu, no kurwa się zajebie, kurwa zaraz. Ała! Dobra. I chyba zbliżamy, słuchajcie, się do końca tego wszystkiego, ponieważ zostały nam praktycznie wloty na kable. I chyba biureczko mamy gotowe. I chyba biureczko mamy gotowe, słuchajcie.